Witam wszystkich hodowców, hodowczyni i sympatyków. E, dzisiaj mamy lot. No, tydzień temu nie było lot, był lot, ale to był z Francji lot i ja nie dawałem. E, a teraz mamy lot e, z Homsley. To jest Homsley, to jest dwieście osiemdziesiąt siedem mil do mnie, czyli to będzie około czterysta siedemdziesiąt kilometrów. czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Wydaliśmy czternaście gołębi, sześć samców i osiem samic. No i czekamy. Gołębie zostały wypuszczone o ósmej rano. Pogoda jest ładna, słoneczko świeci, czy niebieskie niebo, jak sami widzicie. Wiatr jest boczny, spychający na wschód. Tam nawet chyba około piętnastu do dwudziestu kilometrów na godzinę. Czasami jest ten, że zawija na, że w dziób mają ten wiatr, a czasami mają w ogon. To też tak, ale w większości wiatr, wiatr jest, że pcha ich na wschód. No zobaczymy. Już mamy, już mamy zaraz pierwszą godzinę, będzie pięć, no, pięć godzin lotu. E, rok temu to było z, z wiatrem gołębie, to one już były po czterech i pół godzinach, już były tutaj w Karnej, gdzie ja mieszkam. No ja myślę, że się spodziewam przy tym wietrze pięć i pół godzin, sześć godzin lotu. Jeśli dobrze obliczyłem, nie? No ale to praktyka pokaże. E, co wam powiem, tutaj mamy młode gołębie. To jest drugi lęk odłożony. Z tej strony będzie lepiej. Z tej strony będzie lepiej. To jest ponad czterdzieści gołębi. czterdzieści gołębi, a później wam pokażę. A mamy tutaj pierwszy lęk. Pierwszy lęk i była lipa. Adena złapałem z czterdziestu trzech gołębi, co było tutaj, to dwanaście poszło. dwanaście, jeden czy jedenaście zdechło. Normalnie zdechło. Nigdy takiego adeno jeszcze nie miałem. No nic nie pomagało. Wymiotło mi ostro ten pierwszy lęk. No to ogólnie to poszło dwanaście młodych gołębi i tam to zostało dwadzieścia dziewięć i dwa zgubiłem oblata, oblatujące na samym początku. No to jest najgorsze, powiem wam. Takiego adeno mieć to jeszcze nie, to jeszcze, jeszcze lepszy numer, bo te gołębie, co tam kupiłem, co kupiłem od tego hodowcy, to są te późne gołębie, teraz roczniaki i, i z tych gołębi też dwa gołębie mi poszły. Normalnie znalazłem je i ten. I były zde-, i zdechły, nie? A kuracje na salmonellę miały. A powiem wam, nie wiem.
No ale takie, no ale to były typowo obie F D, no nie? Dla, jak dla mnie. Fajnie, że reszta, reszta jakoś się ostała. No ale z tymi młodymi, powiem wam, no w szoku jestem, że tak mi dzisiaj w tym roku dokopało, nie? Z tymi młodymi. No widzę, że gołębie ktoś wypuścił. A loty mamy, super. Ciekawe, kto taki mądry. No dobra, czekamy na gołębie i będziemy obserwować. No prawdopodobnie pierwszy będzie u tamtego, nie? U tego mojego konkurenta z drugiego klubu. No. Ale już, ale powiem wam, z roku na rok jest coraz lepiej. Dobra, czekamy na gołębie. Czekamy, jeszcze żadnego gołębia, żaden gołąb się nie pokazał. No, ale powiem wam, wiatr jest jakby trochę mocniejszy, mi się wydaje. No, trochę tutaj mi tak, powiem ci, po tych drzewach patrzę wokoło. No to trochę buja ten wiaterek. No, no dobra. Zobaczymy. No, zostawiliśmy sobie osiem roczniaków. A i, i plan jest taki, że te osiem roczniaków pójdzie na następny tydzień na lot. To jest krót, krótki lot, to jest chyba dwieście coś kilometrów. No, muszę, jak dobrze pamiętam, to będzie Stratford. No i zobaczymy. No ale to jeszcze, to jest jeszcze decyzja do podjęcia, jeśli chodzi o te, o te roczniaki. Bo myślę, że te gołębie, co teraz przyjdą, to już one już koniec latania. Bo to i tak mam małą drużynę i sobie pociągnę chyba po nich młode. I wezmę do rozpłodu, wrzucę sobie te, te parę gołębi. A to, co mi w rozpłodzie się już jeszcze, co dostało ostatnią szansę, się nie sprawdzą po lotach młodych, no to wykopię je i zostawię po lotnikach, nie? I będziemy tak kombinować. No dobra, czekamy jeszcze na tego pierwszego. No, jest pierwszy. Pierwszy sąsiad ma. Skubaniec, on zawsze ma pierwszy. Dobra, czekamy. Czekamy.
Sąsiad dostał drugiego. Różnica między jego pierwszym a drugim jest sześć minut. No a my czekamy, bo mam nadzieję, że nic nie odwaliłem tym razem. Że wszystko poszło dobrze, zobaczymy. No, zobaczymy, jak ten lot wyjdzie. Dobra, czekamy. No i mamy dwa. Ależ mi kury zaskoczyły. Ależ kurczę. No to ładnie. Na tego białolotka obstawiałem, że będzie pierwszy, no. Ale przyleciał z tym drugim. Połowę to chyba ten, co był, no. Znów w czołówce ten, ten połowę. Dobra, jest. Dwa samce pierwsze. Dobrze jest. Czekamy. No to jest porówno. On ma dwa, ja mam dwa. O, zobaczymy. O. Ale szybko miał tego pierwszego, ładnie miał. Między mną, no, osiem minut różnicy. No. Ale ty ładnie, ty pamiętam. O, ty skubaniec. Dobry zawodnik, no. Ale popracujemy jeszcze nad tym. O, leci jakiś, leci. A to do niego, o, to do niego, bo pikuje. Tak, do niego, no. Widzę od, od tamtej strony lecą. Od, od wschodu. No, dobra, czekamy.
Siedzi? No, prawie sześć, no sześć godzin lotu. No, już minęło sześć godzin lotu. Dobra, czekamy. Ciekawe, ten jego pierwszy jak był pięćdziesiąt jeden, no to on ma szansę wygrać ten kombajn. Tak, bo wiem, że to w innym miejscu, gdzie oni zawsze... Oni mieli chyba dziesięć po pierwszej, to w milą. No, może być, że uda, uda mu się wygrać kombajn tym razem. Ale zobaczymy wyniki, na wyniki, wyniki nam powiedzą. Jest kolejny. Chodź, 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 no chodź. Samczyk. Chodź, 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 no chodź. Dobra, odbił się, dobra, ładnie. Dobra, trzeci. Same samce, no. A gdzie jest samiczka, na którą liczyłem? Dobra. Czekamy. Dobra, włączę, zapauzuję. Yy, pomyłka, jednak samiczka przeleciała, ta niebieska. No, wyglądała mi na samca, normalnie, sam nie poznaję nieraz gołębi. Dobra. Że usiadł czwarty do sąsiada. No, równo idziemy, łeb w łeb, ja mam trzy, on cztery. Zobaczymy. Ale ten pierwszy jego to ładnie przyłożył, no. Ale skubaniec jeszcze mu na, na desce siedzi, jeszcze mu nie wlazł do gołębnika. Czai się, żeby wejść. E, mam samca czerwonego. Chodź, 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 no chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź. Powinieneś na deskę usiąść od razu, a nie... Chodź, no chodź.
Dobra, samczyk jest. Jeszcze sobie kółko musiał zrobić. Od razu na deskę powinien być, łajza jedna. A jeszcze, jeszcze, jeszcze problem może wejść. O. Wypadł z tej deski, no. O, o wreszcie. To już jest czwarty. A jeśli chodzi o klub, to powiem wam, nawet nie byłem na wkładaniu. Poprosiłem tego z tyłu, żeby mi zawiózł gołębie, bo musiałem jechać gołębie. Musiałem jechać do pracy. On mi zawiózł te gołębie tam, bo tam te, te ostatnie loty, te dłuższe, zawsze się kluby razem spotykają w jednym miejscu. No, on zawiózł, nawet nie wiem, wiem, że na pewno jeden dawał z klubu, bo dzwonił do mnie. I powinien trzeci dawać i nic więcej, chyba tylko nasza trójka były. Prawdopodobnie trzy osoby z klubu, reszta to już wymiękła. Już nie dają. Już nie dają już chyba od dwóch czy trzech lotów, no. Dobra, czekamy. Dobra, mamy samiczkę. Czerwony. Chodź, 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 chodź. No, no, chodź, chodź, chodź. No chodź, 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 chodź. No właśnie, pakuj się. O, ona zawsze przelatuje. Dobra, samiczka jest. To jest sześć gołębi. Cztery samce, dwie samiczki. Dobra, jeszcze trochę poczekamy na siódmego i zakończymy to. Potem dogramy filmik. Kurczę, cyferki mi się pomyliły. Pięć jest gołębi. Dobra, pięć gołębi. Sorry za to. Dobra, czekamy na szóstego i, i potem przerwiemy nagrywanie, potem później sprawdzimy stan. Włączę trochę nagranie, niech leci, muszę zobaczyć, sprawdzić coś w chacie. Nie chcę minąć tego jednego gołębia. Kurczę, nie, nie dadzą mi wejść do domu, dobra. E, to samiczka przeleciała. Samiczka, dobra, to szósty gołąb. Teraz na pewno szósty. Dobra. Przerywam nagrywanie i potem wam jeszcze przed oddaniem zegara sprawdzimy, jaki stan jest, nie? Oby było dobrze. E, mamy siódmego, siódma samiczka przeleciała. Chodź, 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 no chodź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 no chodź. Dobrze jest. Szymelka. Dobrze, ładnie. A tam mi chyba dwie lesby roczniaki się parują. Dobra, samiec. Nie chcę ją wpuścić. Dobra. Dobra, mamy, która? Jest sześć po czwartej. Mamy stan gołębi, to jest dziewięć sztuk. dziewięć sztuk i ja tam się pomyliłem, jest jednak miejscowość Weymouth. Weymouth? Ja nie wiem, jak oni to... Myślałem, że Homsley. Ale dobra, Weymouth, no to będzie, Weymouth jest, to będzie pięćset, pięćset kilometrów. Z Weymouth, no. No gadali, że Homsley, co za mi się porą. Dobra, mamy dziewięć sztuk. dziewięć sztuk. Ostatni była samica. Potem samiec, a to samica, dobrze jest. Ten sam samiec, on przyszedł i on ma obrączki, ma w błocie. On ma, gdzieś musiał chyba ten stanąć i <laughs> na, na drinka sobie napić się. No dobra, brakuje nam, no to przyszło raczej nam cztery samce i pięć samic. Brakuje nam pięć sztuk. No nieźle. Jeszcze powinny się zlecieć. Do wieczora mają czas. Ja wezmę tego kluka, zaniosę, bo muszę sobie wziąć drzemkę zrobić, bo dzisiaj na nockę idę. Już później nie będzie mi się chciało. Dobra. To wezmę ten filmik, wrzucę i na wyn- a wyniki, a jeśli chodzi o wyniki, wątpię, żeby, te, żeby szybko były, to zawsze wolno jest to. To ten. To dogram kolejny filmik, a ten wrzucę na... Wrzucę, żeby się oglądali. Dobra, trzymajcie się i pozdrawiam.